Nie macie jeszcze przygotowanego briefu sklepu internetowego? Trochę niedobrze. Musimy o tym porozmawiać. Cześć, to Marek z Satisfly, a w tym nagraniu opowiem Wam o trzech rzeczach, które zdecydowanie powinniście wiedzieć o briefie sklepu internetowego. Najczęściej sytuacja wygląda mniej więcej w taki sposób, że tak z mojego punktu widzenia dostaję maila, tam jest zapytanie o wykonanie jakiegoś sklepu internetowego, ja proszę o brief mailowo, albo czasami telefonicznie, albo czasami na spotkaniu, no i się zaczyna. Jest takie, wiecie, takie o Jezu, znowu brief, już tyle razy agencje o to pytały, mi się trochę nie chce, mordo, o co ci chodzi, czego nie rozumiesz, no chcę mieć sklep internetowy, a nie pisać brief i w ogóle po co ty do mnie o tym piszesz? Najczęściej mam jakiś ukryty powód i ten powód powinien rezonować też z tym, czego wy potrzebujecie, drodzy widzowie, bo brief przygotowujemy nie bez powodu. To nie jest tak, że to jest wygodne dla nas, bo nie chce nam się przygotowywać estymacji projektu na podstawie jakiegoś referencyjnego sklepu internetowego, tylko to jest po to, żebyście odnieśli trzy takie super istotne korzyści z tego, że go przygotowaliście. I powiem Wam o tych trzech rzeczach właśnie teraz. Nie będę Wam opowiadał o tym, co ten brief ma mieć, bo tych materiałów jest już dużo, zresztą też na tym kanale było parę razy o tym mówione, ale powiem Wam o tym, po co właściwie to też Wam powinno zależeć na tym, żeby ten brief był przygotowany zgodnie ze sztuką. Powód numer jeden, dlatego, bo jest to taka wspólna wizja i wspólna roadmapa dla całego Waszego biznesu. Dlatego briefu nie powinna przygotowywać wyłącznie jedna osoba odpowiedzialna za jakiś dział. Dlaczego tak jest? No bo jeżeli będzie przygotowywał go na przykład dyrektor IT, to na czym on się skupi? Oczywiście skupi się na procesach, czyli jak to ma być zintegrowane, jakie dane, gdzie mają chodzić. Jeżeli będzie przygotowywał to dyrektor marketingu, no to skupi się na pewnie bardziej grupie docelowej, feature'ach, które ma mieć ten sklep. No i jeżeli będzie przygotowywał go bardziej dyrektor handlowy, to opowie trochę o polityce cenowej, o tym, w jaki sposób handluje się z klientami. No ale jeszcze jest na przykład prezes, który ma jakąś wizję. Jeżeli nie skonsolidujemy tych czterech spojrzeń na ten sam problem, czyli wdrożenie sklepu internetowego, to jest szansa, że coś po pierwsze zostanie pominięte, ale po drugie, może to jest gorsza rzecz, że pojawią się pewne niezgodności na późniejszym etapie. I tego powinniśmy unikać, dlatego że każda niezgodność, każdy dylemat, każdy problem, każde wyzwanie, które się pojawi w późniejszym etapie, takie, wiecie, fundamentalne często, może doprowadzić do tego, że ten projekt pójdzie w bok zamiast do przodu, a tego byśmy chcieli uniknąć, więc dobrze wykonany brief, czyli taki, gdzie faktycznie cała firma usiądzie i podejdzie do tego projektu tak, jakim ten projekt jest, czyli strategicznie, Spowoduje, że mniej będzie później niedomówień i mniej będzie później takich zupełnie niepotrzebnych dyskusji, że przecież to w ogóle powinno być inaczej. No bo umówmy się, że jest dobry moment na tego typu dyskusje, ale na przykład połowa projektu nie jest dobrym momentem, więc fajnie by było, żebyście wszyscy przygotowali to wspólnie i wtedy mamy taką pewność, że każdy dział się pod tym podpisuje i rzeczywiście to jest coś, czego potrzebujecie. Drugi powód, i to już bardzo zahacza o taką firmę jak moja, to realność wycen. Nie chcielibyśmy sytuacji, w której tak trochę wzajemnie się okłamiemy, czyli wy okłamiecie mnie, że ten niezbyt bogaty w treść brief jest wystarczający, a ja was nie okłamię, że w takim razie to jest prosty sklep do wdrożenia i on będzie bardzo tani. Nie chcielibyśmy tego, bo prawda zawsze wyjdzie na jaw, najgorzej jak ona wyjdzie, no już po tym jak sobie policzycie na przykład budżet na kolejny rok. Więc im bardziej szczegółowy brief, tym bardziej szczegółowa estymacja, tym większa wiedza moja jako wykonawcy, czego potrzebujecie i tym lepsze zrozumienie obu stron, co ma powstać na sam koniec i dzięki temu trochę później też unikniemy na przykład pływania zakresu, czyli tego, a jeszcze to, a jeszcze to, a jeszcze to. Oczywiście jest zawsze etap analizy przedwdrożeniowej i on dużo rzeczy wyjaśnia, ale umówmy się, że często podejmujemy decyzje na podstawie finansów. Więc jeżeli ja wyestymuję coś na, strzelam, 500 000, to fajnie by było, żeby to było później po analizie w podobnych widełkach. No bo jeżeli się okaże, że ja wyestymuję coś na 500 000, a po analizie wyjdzie, że to są jednak 3 miliony i nawet będzie miało to uzasadnienie, no bo dużo rzeczy doszło w trakcie, no to umówmy się, że gdybyście wiedzieli, że wszystkie wasze potrzeby będą kosztowały tyle, a na przykład tyle nie macie, albo nie chcecie tyle wydać, to nawet nie podejmowalibyście decyzji o wejściu w analizę przedwdrożeniową. No bo po co analizować coś, czego nie chcemy? Więc dobrze przygotowany brief na pewno ustrzeże Was przed tymi problemami, nawet gdyby wyszło na etapie już briefu i na etapie tej pierwszej estymacji, że to są jednak te 3 miliony, to zawsze jeszcze pierwsza łopata nie została wkopana, więc możemy zastanowić się, co możemy z tym projektem zrobić, żeby on był tańszy. Lepiej tak, niż w połowie projektu okaże się, że jednak będzie droższy. I tutaj ważna sprawa. Pamiętajcie o tym, że jeżeli w toku waszych rozmów dojdą jakieś nowe rzeczy, ten brief się rozbuduje, to fajnie by było, żeby każda firma dostała ten sam zestaw informacji. Dlatego tak jest, że chcemy porównywać te same estymacje. A żeby porównywać te same estymacje, musimy mieć ten sam stan wiedzy. Więc jeżeli ja na przykład dopytam Was o subkonta i to spowoduje, że ja wiem więcej niż wynika z briefu i ja to wyestymuję na przykład, nie wiem, na strzelam 100 godzin, a inna firma nie dopyta i wyestymuje na 40 godzin, to w sumie jest szansa, że to wcale nie jest tak, że tam jest taniej, tylko tam jest szansa, że to będzie też być może 100, być może 200, być może 80 godzin, ale my tego nie wiemy. I przez to, że tego nie wiemy, to trudno to tak naprawdę między sobą porównać. Więc jeżeli Ja tak często mówię moim klientom, słuchajcie, nie macie briefu, tu jest nasz wzór, uzupełnijcie go, rozdajcie go wszystkim, bo to nie jest jakieś tajemnicze know-how, my nie mamy niestandardowych pytań, pewnie każdy zadaje jakieś z podobnej puli, więc być może je inaczej po prostu przeredaguję, ale ważne jest to, żebyśmy wszyscy wiedzieli to samo, bo jeżeli nie będziemy wiedzieli, dostaniecie trzy estymacje, one nie będą między sobą porównywalne. I trzecia rzecz, którą powinniście wiedzieć o briefie, to to, że on ułatwia podejmowanie decyzji w trakcie projektu. Jest tak dlatego, że jeżeli dobrze przygotujecie brief, czyli faktycznie usiądziecie jako organizacja, dostaniecie tą estymację, pójdzie za tym analiza przedwdrożeniowa, to dzięki temu, że ten brief mamy, możemy się do niego później odnosić w trakcie trwania całego projektu. No bo zobaczcie, jeżeli będzie na przykład taka sytuacja, zaczynamy projekt w styczniu, może nawet jeszcze wcześniej, brief powstał w listopadzie, zaczynamy projekt w styczniu i w kwietniu zaczynają się pojawiać jakieś takie niemrawe ruchy, że może jeszcze dołożymy coś tam. No to brief jest dobrym punktem odniesienia, no bo pójdziemy na spotkanie i powiemy, ale słuchajcie, ale tu tego nie było. Co się wydarzyło, że to się nagle pojawia? Bo zobaczcie, tu był brief, zrobiliśmy estymację, zrobiliśmy całą analizę przedwdrożeniową, trwało to 2 miesiące, mamy to wszystko przemyślane, jest to super poskładane do kupy, każdy się pod tym podpisuje i nagle się pojawia jakaś nowa rzecz. No i co teraz? Mamy to robić, nie mamy tego robić? Nie wiemy, jak to wpłynie na pozostałe elementy, czy to dalej jest w ogóle zbieżne z waszą strategią, a może ktoś sobie rzucił pomysłem, bo zobaczył, że na innym sklepie tak jest. Więc brief, dobrze przygotowany brief i warto o tym wiedzieć, to jest nie tylko mapa drogowa waszego biznesu, nie tylko dobra estymacja i szczelny budżet, ale też taki punkt odniesienia do każdych decyzji, które później podejmujemy i unikamy dzięki temu chaosu. A chaos, jak wiadomo, nie jest potrzebny biznesowi, szczególnie właśnie w tak strategicznych projektach jak wdrożenie e-commerce'u. Więc to, z czym Was zostawiam dzisiaj, to to, że jeżeli będziecie się zastanawiali, po cholerę taki ja, pytam Was znowu o ten brief, po co mi to, skoro ja już tych sklepów zrobiłem naście, 10 czy set, to powinienem wszystko wiedzieć? No nie, to nie chodzi o to, żebym ja wiedział, to chodzi też o to, żebyście Wy o tym wiedzieli. I chodzi o to, żebyście później nie zaskoczyli się, na przykład dokonując złego wyboru na podstawie nieprecyzyjnych informacji. Bo wiadomo, nie chcemy mieć później nieprecyzyjnych, nie wiem, estymacji, nieprecyzyjnego terminu wdrożenia, nieprecyzyjnego zakresu. Nie jest to nam zupełnie potrzebne. Chcemy unikać konfliktów w projekcie, bo te konflikty nie sprzyjają biznesowi, no bo biznes z tych konfliktów nie będzie żył, ale żeby biznes żył z tego, do czego został powołany, tylko z handlu, to fajnie by było, żeby tak kluczowe projekty przebiegały, nie powiem bez awarii, bo to jest nieprawda. Każdy projekt ma jakąś awarię. Chodzi o to, żeby te awarie były książkowe, czyli w granicach przyzwoitości, w granicach tego, że jesteśmy w stanie je po prostu zagasić. Mam nadzieję, że pomogłem. Jeżeli tak, pamiętajcie, zasubskrybujcie ten kanał, bo mi to bardzo pomaga. Tymczasem dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.